Uprawnienia. Aplikacja została tak skonstruowana, aby odpowiedzieć na indywidualne potrzeby organizacji. Pierwsza osoba, która dostaje dostęp do aplikacji, nosi tytuł administratora lokalnego. Jest to osoba, która może nadawać kolejne dostępy dla kolejnych osób, ale również nadawać im uprawnienia. Aby dodać kolejnego użytkownika, wchodzimy w uprawnienia, dodaj użytkownika, wpisujemy adres mailowy tej osoby, wprowadzamy imię i nazwisko osoby i dajemy znać systemowi, czy ta osoba również ma mieć uprawnienia administratora lokalnego. Po kliknięciu zapisz, osoba otrzyma na maila automatycznego maila z danymi do logowania, a Ty jako administrator lokalny potrzebujesz jeszcze nadać jej uprawnienia. Uprawnienia do projektów. Decydujesz, czy osoba ma mieć dostęp do poszczególnego projektu, czy do wszystkich przyszłych i obecnych projektów. Czy osoba ma mieć dostęp tylko do podglądu, czy tylko do dodawania, czy tylko do edycji. Jest to tak skonstruowane, aby można było dopasować do preferencji w organizacji. W momencie, kiedy wybieramy osobę na koordynatora projektu podczas dodawania projektu, ona z automatu ma nadane pełne uprawnienia do tego projektu. Kolejne uprawnienia to uprawnienia OCR i dajemy znać, czy dana osoba ma mieć możliwość korzystania z automatycznego wczytywania faktur. Oznaczamy i jeżeli tak, zapisujemy.